Cześć moi drodzy, zapraszam na nasze cotygodniowe podsumowanie wieści ze świata technologii, czyli Szpany i dzbany, gdzie opisujemy to, co nam się podoba i to, co nam się nie podoba, zaczynając oczywiście od tych lepszych newsów. A tu, jak wynika z informacji przekazanych przez portal Politico, niebawem Unia Europejska ma zaprezentować projekt ograniczający możliwość korzystania z mediów społecznościowych osobom poniżej 16 roku życia. I zapytacie, ej, ograniczenia, jak to dobra informacja? Ja mówię, jak najbardziej. Media społecznościowe niszczą nasze społeczeństwo wbrew swojej nazwie. Tym samym Unia Europejska mogłaby podążyć drogą Australii, bo ta już zdecydowała się na taki krok i ograniczenie korzystania dla osób młodszych niż 16 lat zacznie tam obowiązywać już od 10 grudnia. Skuteczne wdrożenie nowej regulacji miałoby zostać osiągnięte poprzez mechanizmy weryfikacji wieku opracowane przez Unię Europejską. Są one częścią zaktualizowanego aktu o usługach cyfrowych, który jest wdrażany, chociaż bardzo powoli, przez kolejne kraje tej wspólnoty. I oczywiście nie oznacza to, że nie będzie można w ogóle włączyć Instagrama czy YouTube'a, ale osoby poniżej 16 roku życia nie będą mogły mieć tam własnego konta. Wielka zmiana trafiła też do Windowsa 11. Microsoft chyba usłyszał o narzekaniach użytkowników tego systemu, że aktualizowanie aplikacji to jak polowanie na dobry program w Microsoft Store, czyli dosyć frustrujące i czasochłonne. Na szczęście firma planuje nową funkcję, która ma to uprzyjemnić i przede wszystkim uprościć. W najnowszych wersjach testowych Windows 11 pojawi się wreszcie jedna centralna strona w ustawieniach, gdzie użytkownicy będą mogli aktualizować zarówno aplikację, jak i sam system, bez konieczności uciekania się do kilku różnych miejsc. Microsoft, dziękujemy. Tymczasem Amazon szykuje konkurencję dla Starlinka. Firma oficjalnie zaprezentowała antenę Leo Ultra, mającą stanowić podstawę systemu internetu satelitarnego Leo właśnie. Sprzęt ma umożliwić obsługę prędkości nawet do 1 gigabita na sekundę. Obecnie na orbicie znajduje się około 150 satelitów Leo, ale ich zbiór ma zwiększyć się do 3200 sztuk. W ofercie pojawią się także dwie inne anteny: Leo Pro z prędkością do 400 megabitów na sekundę, a także Leo Nano, czyli niewielki odbiornik obsługujący prędkość do 100 megabitów na sekundę. Chiński startup Zhonghao Xining, i pewnie tą nazwę źle wymówiłem, zaprezentował właśnie chip o nazwie Ghana. To jednostka, która ma stanowić alternatywę dla układów do obsługi AI oferowanych przez Google czy też Nvidię. Według nieoficjalnych informacji stworzony układ ma oferować nawet półtorakrotność wydajności od akceleratorów od Nvidii, takich jak A100, bazujących na architekturze Ampere, który pojawił się w 2020 roku. Chip nie jest więc w stanie dorównać możliwościom tych Najnowocześniejszych propozycji w tym segmencie, ale mimo wszystko jest to jakiś krok w rozwoju chińskiej technologii, który będzie bazą do dalszego rozwoju. Co ciekawe, na czele tego startupu stoi Yangong Yifan, czyli inżynier mający za sobą studia na amerykańskich uniwersytetach Stanford i Michigan, który w przeszłości pracował nad architekturą układów scalonych m.in. w Oracle czy też Google. Ministerstwo Obrony Narodowej zapowiedziało kolejną umowę na zakup uzbrojenia dla polskich sił zbrojnych. Tym razem na tapet wjechały pociski AIM-120D3, jedne z najnowocześniejszych na świecie, które będą wyposażone polskie myśliwce F-35. Umowę o wartości 500 milionów dolarów na zakup tego arsenału podpisał już minister Władysław Kosiniak-Kamysz. Przypomnijmy, że AIM-120D3 to amerykański pocisk powietrze-powietrze średniego zasięgu służący do atakowania celów poza zasięgiem wzroku pilota w każdych warunkach pogodowych, zarówno w dzień, jak i w nocy. Książki do biologii do wymiany? Okazuje się, że australopiteki mogą wcale nie być naszymi przodkami. Nowo odnalezione kości i ich szczegółowa analiza wykazały, że cechy autonomiczne Australopithecus afarensis różnią się na tyle znacząco od innych odkrytych homininów, że nie można ich po prostu traktować jak jednoznacznego ogniwa prowadzącego do współczesnego człowieka. W świetle nowych odkryć Australopitek nie jest więc praczłowiekiem, a ślepą uliczką ewolucji i gatunkiem, który po prostu wymarł, nie ewoluując później w Homo sapiens, ani też w Neandertalczyka czy innych naszych przodków. Są też jednak i znacznie gorsze wiadomości. Na przykład największy producent PC-ów szykuje się na kryzys i kompletuje teraz potężne zapasy. Mowa oczywiście o Lenovo, które potwierdziło, że od pewnego czasu gromadzi zapasy pamięci oraz innych coraz trudniej dostępnych podzespołów. Jest to oczywiście odpowiedź na postępujący kryzys na rynku hardware wywołany przez rozwój AI oraz centrów danych. No cóż, taniej w tym segmencie już było. Nieciekawie jest także w HP, czyli Hewlett Packard, jak wynika z planów koncernu, znanego głównie z produkcji sprzętu komputerowego i drukującego, do końca obecnego roku fiskalnego, a więc do końca marca 2026 roku, przeprowadzone zostaną masowe zwolnienia pracowników firmy. Z etatami pożegna się od 4 do nawet 6 tysięcy osób. Zwolnienia dotkną przede wszystkim zespoły zajmujące się rozwojem produktów wewnętrznych, procesami oraz obsługą klienta. I nie zgadniecie, kto ich zastąpi. A jednak zgadliście, to sztuczna inteligencja. Dzięki temu ruchowi firma chce uzyskać nawet $1 miliard oszczędności do końca roku 2028. No cóż, powodzenia. Na koniec jeszcze ploteczki o składanym iPhone'ie. A czemu w złych wiadomościach? No cóż, bo chodzi tutaj o cenę. Wiele wskazuje na to, że już w przyszłym roku do sprzedaży trafi premierowy składany smartfon Apple iPhone Fold, przynajmniej taka nazwa krąży po sieci, może okazać się jednak dosyć luksusowym sprzętem. Jak wynika z raportu przygotowanego przez analityków z firmy Fubon Research, cena składanego iPhone'a może sięgnąć poziomu 2400 dolarów, a więc około 8800 zł bez podatku. W naszym kraju ta kwota przekroczy więc prawdopodobnie poziom 10 tysięcy złotych. I to tyle z newsów w tym tygodniu. Zapraszam Was na nasze kolejne materiały. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się, cześć.